Polska Moc Biznesu na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Gościem naszego studia jest pan Tomasz Urynowicz, radny województwa małopolskiego, wcześniej marszałek tego województwa. Panie marszałku, będę tak tytułował.
W taki galicyjski sposób, tak.
W galicyjski sposób właśnie świetnie sobie radziliście, jeżeli chodzi o ekologię. Za czasów, kiedy pan trzymał stery Małopolski w ręce, była ona liderem, jeżeli chodzi o rozwiązania ekologiczne.
No, można powiedzieć, że to rzeczywiście w, sytuacja się zmieniła i to nie tylko ze względu na politykę, ale na sytuację ekonomiczną, gospodarczą, no, społeczną, wojenną wręcz. E, następuje pewna, pewna zmiana kierunków działań. No, ja staram się oczywiście w sposób wyrozumiały myśleć o, o, o następcach i o tym, co, co w tym momencie dzieje się w Małopolsce, aczkolwiek my wszyscy dzisiaj mamy problem z tymi ekologicznymi zmianami, ze zniesieniem norm jakości na węgiel, z, z próbą likwidacji uchwał antysmogowych, czy w ogóle wstrzymywaniu pewnej transformacji energetycznej w Polsce, bo ciągle jeszcze, pomimo tych, tej zmiany wajchy politycznej w, w tych tematach, to ciągle jeszcze to są obowiązujące w Polsce kierunki w, i zgodne z, z polityką państwa energetyczną, i zgodne z, z założeniami transformacji energetycznej, czy wreszcie ustawami o ochronie, prawie ochrony środowiska, ależ wreszcie także pamiętajmy o tym, że konstytucja, do której się odwołam, także mówi o tym, że władza publiczna nie może działać w, inaczej niż nie może działać pogarszając jakości środowiska. W związku z tym te wszystkie zmiany dzisiaj, bez względu na ich tło ekonomiczne, one tak naprawdę są niezgodne z, z obowiązującą literą prawa, z, tym, z, tą, z tymi normami, które wszyscy przyjmowaliśmy. I to jest jakby dzisiaj największe zmartwienie nas wszystkich. Poza oczywiście ciężarem tej odpowiedzialności za, za, za bezpieczeństwo, za ekonomię, za, ale także za ochronę środowiska, to żyjemy w pewnej przestrzeni w zakresie energetyki, ochrony środowiska, w pewnego chaosu prawnego, na którego nie ma dobrego rozwiązania, bo tych zmian przecież nie da się w żaden sposób cofnąć, bo one są zgodne z politykami unijnymi.
Ale czy jest w ogóle jakieś rozwiązanie, jakiś kompromis? Małopolska to jest miejsce, gdzie ten smog był bardzo poważnym wyzwaniem i to nie tylko w Krakowie, który jest wielkim miastem, ale także w małych miejscowościach. To tutaj warunki naturalne trochę przeszkadzają, żeby było <laughs> dobre wietrzenie. No i po prostu teraz mamy w Polsce powrót do węgla. Trochę nie na nasze życzenie, my byśmy może sobie życzyli czegoś zupełnie innego, ale, ale, ale ten węgiel wraca. I jak sobie poradzić, jak zachować zieloność Małopolski?
Trzeba rzeczywiście, odpowiadając na to pytanie, zejść trochę do szczegółów, bo z jednej strony my mamy obowiązującą uchwałę antysmogową, która od pierwszego stycznia przyszłego roku za, zakłada likwidację, czy formalną likwidację, zdelegalizowanie działania kopciuchów, czyli pieców pozaklasowych, które są jakby głównym źródłem niskiej emisji.
W propozycje, które w tej chwili zgłasza sejmikowa większość, czyli radni Prawa i Sprawiedliwości, zakładają przedłużenie funkcjonowania te, tego terminu o, o, o kolejny przynajmniej rok. W, w, grę, w grze są jeszcze ciągle inne, inne propozycje dotyczące norm technicznych dla pieców czy, czy norm jakości dla, dla innych paliw. W związku z tym, jak się jest Małopolską i było się liderem, bo Małopolska była liderem nie tylko dlatego, że jako pierwsza wdrażała uchwałę antysmogową, miała najbardziej progresywny program ochrony powietrza, jako jedyna w skali całej Unii Europejskiej realizowała dwa zintegrowane projekty środowiskowe LIFE, ale przede wszystkim musiała być liderem, ponieważ kilkanaście miejscowości w Małopolsce było liderami, jeżeli chodzi o zanieczyszczenia powietrza w skali całej Unii Europejskiej. Powietrze w Nowym Targu czy, czy w podkrakowskich gminach to była niestety wołanie o, o, o pomstę do nieba. I dzisiaj no, no, ten problem dalej funkcjonuje. Ta zima może być jeszcze gorsza, bo z jednej strony już wiemy, że zniesione są normy dla, dla paliw stałych. Mówimy o tym, że pali się dzisiaj wszystkim poza oponami, ale tak de facto jeżeli zawieszone będą przepisy uchwały antysmogowej, czyli dalej będą legalnie działać kopciuchy, no to ta zima będzie nie tylko droga w, i, i będzie mówiła o naszym bezpieczeństwie, ale przede wszystkim będzie czarna i smogowa i to jest zasadniczy problem. Ktoś mi mówił, nie potrafię tego zweryfikować, że już na jakiejś konferencji prasowej minister Niedzielski, minister zdrowia był pytany o to, czy przygotowana jest rezerwa w zakupu maseczek antysmogowych, no ale to już jest dramat, to jest kapitulacja polskiego państwa w zakresie ochrony środowiska, walki o czyste powietrze. Pamiętajmy o tym, bo to też bez względu na wszystko musi wybrzmieć. Polska od dwa tysiące osiemnastego roku ma zawieszone postępowanie karne przed Trybunałem Sprawiedliwości w związku z nieprzestrzeganiem w dyrektywy C A F E, czyli w dyrektywy powietrznej. I to jest poważny problem, bo to, co do, do te kary naliczone za Turów mogą się okazać małą pestką wobec kar za nie, niewypełnianie norm jakości powietrza, ale przede wszystkim nieprzestrzeganie wprowadzonych w Polsce, obowiązujących w, w Polsce przepisów. I to jest kłopot.
O tym, jaka będzie zima, czy będzie oczywiście taka e, mroczna i pełna smogu, czy jakoś państwo polskie i my wszyscy sobie razem z nią poradzimy, e, będziemy rozmawiać dalej. Już siódmego listopada na Stadionie Narodowym druga edycja Kongresu E S G Polska Moc Biznesu, na którym będziemy też spotykać się z panem marszałkiem Tomaszem Urynowiczem. Bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję dzisiaj za rozmowę i do zobaczenia w Warszawie.